Dzisiaj opowiem Wam o jednym z moich ulubionych dni pracy. Jako wielokrotny mistrz Polski szkolę teraz kierowców, przekazując im swoją wiedzę. Także wstaję zadowolony i pełen energii do życia, ale mimo to robię sobie troszkę oddechów ognia, aby się pobudzić. Dalej zimny prysznic, tak jak poprzednio, i możemy zacząć działać. Woda ciepła z kapką octu, aby nie było skoków cukrowych. Okej, zobaczcie ten sprzęt, wszystko gotowe. To dzisiaj biorę na tor, uwielbiam to. Hm, dzisiaj pogoda, będą ciężkie warunki, ale to dobrze, więcej się nauczymy. Poranna kawusia zamiast śniadanka i jeszcze tylko to, co lubię najbardziej, czyli kilka stron wiedzy do głowy ładowane. Teraz robię za Uberowca dla mojej córki i już jestem w swoim biurze. Tak, w środę właśnie w tym biurze pracuję. Dzisiaj robimy pomiary na torze. Będzie co analizować. A to już jest Mateusz, ten, który jeździ i będzie kierowcą wyścigowym. Tak, tak, to właśnie on. Ruszamy, ruszamy i jeździmy. Tak właśnie przebiega ten wspaniały dzień na torze wyścigowym. Zmęczony, ale szczęśliwy wracam do domu. Kabanosy kocham prawie tak samo jak majonez. A więcej o mojej działalności na stronie terapeuta oddechu kropka p l.